Witam Państwa, witam Lublinian. Chciałabym przedstawić Państwu historyka, kuchmistrza i baletmistrza Seweryna Pętuszko. Jest on historykiem i przedstawi tło wydarzeń, e, które dzisiaj będą miały miejsce.
Witam Państwa! W dzisiejszym programie Zapomniane chwile historii pragnę przedstawić rekonstrukcję wykorzystania przez aliantów do walki z hitlerowskim okupantem broni zaiste śmiercionośnej i skutecznej, kluczowej dla zakończenia drugiej wojny światowej w tej części globu, mianowicie najzabawniejszego dowcipu świata. Jednocześnie pragnę poinformować, że program realizowany jest przez kanał T V P Historia, więc budżet jest zatrważająco niski. Proszę spojrzeć, moja marynarka jest za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a w tych okularach nawet nie ma szkieł. To wszystko wina komercjalizacji mediów publicznych, które chcąc być konkurencyjne wobec mediów prywatnych, wyrzucają pieniądze w błoto, tworząc tanią rozrywkę dla motłochów.
A, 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 ale miał pan mówić o dowcipie?
Ano tak. Według brytyjskich źródeł dowcip został napisany przez angielskiego satyryka Ernesta Pismaka, który zmarł zaraz po napisaniu go w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Jak mówią, śmiech to zdrowie. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Ale ten dowcip miał efekt porażający. Każdy, kto go przeczytał, dosłownie pękał ze śmiechu. Bardzo szybko Ministerstwo Wojny Zjednoczonego Królestwa podjęło kroki, by wykorzystać piorunujący efekt dowcipu do przeważenia szali w tej jak dotychczas wyrównanej wojnie z Rzeszą Niemiecką. Przez długie miesiące prowadzono prace tłumaczeniowe nad wersją dowcipu zrozumiałą dla Niemców, a nie dla wojsk alianckich. Dowcip tłumaczono słowo po słowie dla bezpieczeństwa. Jeden tłumacz z rozpędu przetłumaczył dwa wyrazy i wylądował w szpitalu z poważnymi obrażeniami. Na wiosnę czterdziestego czwartego roku niemiecka wersja była gotowa. Po wstępnych testach na froncie włoskim dowcip spowodował krwawe żniwo na plażach Normandii. Skutki były wręcz komiczne. Za sprawą polskich agentów dowcip został przerzucony na front wschodni, co pomogło pierwszej armii Wojska Polskiego wraz z Armią Czerwoną przełamać linie obronne hitlerowców. Przedstawię to na mapie. Tego nie widać może dokładnie, niestety budżet nie pozwoli nam na większą mapę, ale mniej więcej tu mamy front wschodni w Czechosłowacji aż do Berlina. Z tej strony front zachodni, Francja, Benelux, aż do Niemiec zachodnich. Teraz e, prosimy podziwiać rekonstrukcję zdobywania Lublina przy pomocy dowcipu w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Chociaż zaprezentowany dowcip jest lekko ocenzurowany względem oryginału, to niech Bóg ma w swej opiece tych, co znają niemiecki.
Major Smith i kapitan Whatever. Ja jestem ministrem Obrony Narodowej. E, Przynieśli, przynieśliśmy ściśle tajne dokumenty. Są oto w tej kopercie. Panie majorze, proszę o odczytanie dowcipu.
Wenn ist das nun Stück gibt den Slottermeier? Ja! Bei das oder die Flipperwalgersput? Wenn ist das nun Stück geht um den Slottermeier? Ja! Bei das oder die Flipperwalgersput? Wenn ist das nun Stück geht um den Slottermeier? Ja! Bei das oder die Flipperwalgersput? Wenn ist das nun Stück geht um Slottermeier? Ja! Bei das oder die Flipperwalgersput?
Ci panowie tam reagują tak żywo.
Wenn ist das nun Stück geht um Slottermeier? Ja! Bei das oder die Flipperwalgersput?
Hm. Całkiem nieźle.
Kos, ja. Yes.
A teraz zaprezentujemy, jak rozpoznać prawdziwego niemieckiego szpiega.
Ist das Wenn ist das nun Stück geht um Slettermeier? Ja, wer kommt das oder die Flipperwagensput? Look! Das ist, das ist Fleisch!
O Boże! Odkryliśmy spisek! Oni chcieli odebrać nam Pomorze! Proszę bardzo, drodzy Państwo, żeby nie było. Oto plany tajnego spisku odebrania Polakom Pomorza. Spisek został udaremniony. Dziękuję wam, drodzy Państwo.
Zapraszamy teraz zjeść dobrego, pysznego amerykańskiego hamburgera.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rozpętał się pokój. Wkrótce po wojnie O N Z zdecydowało o zakazie wykorzystania tej śmiercionośnej broni. Nakazano spalenie wszystkich kopii poza jedną, którą w zapieczętowanym kanistrze spoczywa pod pomnikiem nieznanego dowcipu w Cycowie pod Lublinem. Historię tego dowcipu odświeżyli nam badacze z Instytutu Monty Pythona w Cranbrook w hrabstwie Kent. Ja nazywam się Seweryn. Przepraszam za żałosny budżet tego przedsięwzięcia. Pętuszko. Dobranoc Państwu.